Witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie łowienie spod powierzchni. Ryby zgromadziły się w rogu łowiska. Biorę z auta jedną wędkę, kilogram peletu, proce, jeden element ze sztycy z podbierakiem, matę pod rękę, na piechotę zasuwam 500 metrów, żeby dojść do tego miejsca po cichutku. Mam nadzieję, że uda się coś nagrać. Zapraszam. To nie będzie piękny jakościowo film. Jestem na miejscu i mam nadzieję, że z 4 mm peletem uda się złowić ładne ryby. Tak jak mówiłem, krótki podbierak. Mam też matę, żeby zaoszczędzić te ryby, żeby nic im się nie stało. A tu mam wędkę z taką bombką. Nie miałem przy sobie pellet wagglera, te ryby stoją pod powierzchnią. To jest jedyna rzecz, którą miałem przy sobie, która pływała. Będę próbował w taki sposób właśnie spod powierzchni te ryby dorwać i strzelać peletem właśnie w kierunku mojego w kierunku tego wagglera. Będę starał się bardzo być cicho i tutaj tak jakby skradać się troszeczkę pod te ryby, bo jak wstanę, to one odejdą momentalnie. Tutaj mam 40 cm przypon z włosem, także zobaczymy, czy uda się złowić jakąś rybę. Adrenalinka jest. To jest to, co lubię. Także zaraz zobaczymy. Założymy sobie żółtego chinkersa na włos. Ale weźmiemy tylko połóweczkę, założymy.
Właśnie teraz jestem na etapie strzelania około 5 ziarenek dosłownie peletu. Tutaj jest, wiesz? Romek już pojechał, a ja się zatrzymałem i mam właśnie... Siedzi kama, kończę, siedzi. Tak jest! 4 razy nie brał.
Udało się. Mój plan się powiódł. Zaraz Wam pokażę rybkę. Takie łowienie to jest coś niesamowitego, powiem Wam. Adrenalina 100%. To jest to, co kocham w wędkarstwie. Uwielbiam to. <laughs> Mamy to, po co tutaj przyjechaliśmy. Proszę bardzo. Piękna ryba, której teraz zwracamy wolność za jej piękną walkę. Proszę bardzo. Płyń, kochanie. Ja już kończę na dzisiaj. Jeden karpik to duży sukces, niestety, ale muszę już wracać. Jest duża szansa, że trafiłby się kolejny, ale tak jak mówię, nie dość, że mi się pelet kończy, bo miałem tylko niecałą paczkę, a druga sprawa, goni mnie czas. Niemniej mam nadzieję, że tutaj uda mi się wrócić jeszcze i połowić właśnie w taki sposób na pellet waggler, ale wtedy już będę dużo lepiej przygotowany. Nie będę miał takiego waglerka, który się ładuje zanętą, tylko będzie to smukły, czyściutki, bez żadnych dodatków wagler, który będzie bardzo delikatny i ryba go nawet nie będzie czuła, bo miałem tutaj 4 brania i ryba wypluła przynętę, dopiero piąte branie ryba się zapięła. Podejrzewam, że właśnie opór, który on stawia, jest zbyt duży. Jeżeli podobał Ci się ten film, zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam na Facebook, będziesz na bieżąco ze wszystkimi nowościami marki. Trzymaj się i do następnego filmu.